Siemanko, Rafalski z tej strony i dzisiaj pokażę Ci, jak zadbać o lepszy kadr w swoich filmach. No i tak jak widzicie, kwestia oświetlenia. Tak jest, nie owijając w bawełnę, kwestia oświetlenia jest bardzo, ale to bardzo ważna, tak? Mając nawet dość dobry sprzęt, yy, który nagrywa fajnej jakości wideo, no bez ciekawego, bez dobrego oświetlenia ten kadr będzie wyglądał po prostu nijak. A z drugiej strony, dbając o fajne oświetlenie, możemy korzystać ze sprzętu, który teoretycznie jest średnio półkowy, bo podobną jakość naprawdę można uzyskać z typową kamerką typu Logitech C dziewięćset dwadzieścia. I naprawdę, dbając o oświetlenie, ten kadr będzie wyglądał o wiele lepiej. Jak widzicie, no w swoim kadrze mam teoretycznie dwa źródła światła. Jedno to jest ring LEDowy, który jest na wprost mnie, co by doświetlać twarz i, i można powiedzieć tak jakby pierwszy plan. A na drugim planie mamy jakieś LEDy, lampeczkę, tutaj drugiego takiego LEDa i ciekawie to wygląda, ten, te tło sobie gdzieś tam żyje, że tak powiem, jakieś tam zmiana kolorów, oddychanie tego światła e, przysłowiowe e, i tym podobne rzeczy. I ta poświata, jak widzicie, fajna poświata idzie też po ścianach, dobrze kontrastuje i wyróżnia mnie jako osobę z pierwszego planu od tła, gdzie na wstępie, gdzie tego światła praktycznie w ogóle nie było, to wszystko zlewa się w taką szarą masę, tak? Także widzicie, światło jest bardzo ważne. Serio, to nie jest, to nie jest droga kwestia, jeżeli chodzi o zadbanie o oświetlenie, naprawdę nie musicie inwestować dużo, bo ring LEDowy, ja akurat posiadam Tracera model, tu gdzieś wam pewnie na ekranie wyświetlę konkretnie, a, jak to wygląda i, i cenowo, i, i wizualnie. Taki ring można kupić już nawet od stu złotych, także mm, przód już mamy doświetlony, wasza facjata będzie na pewno lepiej wyglądać w kadrze i jakość tego obrazu będzie też ciekawsza. Tył, tył troszkę żyje, tak? Tam już troszkę, troszkę więcej tego asortymentu jest, bo mam i taką ciekawą lampeczkę e, też właśnie R G B na U S B, która łączy się przez Wi-Fi. No to akurat był koszt osiemdziesiąt złotych, coś takiego można kupić taniej. Kupiłem to po prostu jako bajerę taką, wiecie, właśnie dla ozdoby do kadru. Pasek L E D zamówiony z AliExpress, przyczepiłem go sobie do tej szafeczki właśnie z tyłu. On mnie kosztował jakieś czterdzieści złotych na AliExpress, też na U S B z pilotem i fajnie to sobie tam właśnie świeci. Żaróweczki, no takie żaróweczki, jak dobrze poszukacie, to od pięćdziesięciu do sześćdziesięciu złotych można kupić. Ja swoją kupiłem, to jest bodajże firma Wiz, tak to się chyba wymawia. Kupiłem ją za jakieś siedemdziesiąt dziewięć złotych, coś takiego. No i taki wielki, wielki, no tego nie widać, bo świeci naprawdę mocno, ale taki dodatkowy L E D właśnie gamingowy, można powiedzieć, bo jest w takim motywie gamingowym, tam jest taki napis Game Room. No tego na razie dobrze nie widać w aparacie, no bo naprawdę świeci dość jasno. No taki ledzik też zamawiany z Ali, z AliExpress, <laughs> AliExpress to też był koszt około stu złotych, tam do stu dwudziestu, tak? Także przeznaczyć sobie budżet trzysta złotych na oświetlenie i naprawdę te wasze kadry, te wasze filmy będą wyglądały o wiele, o wiele lepiej. Teraz macie przykład, jak wygląda ten mój kadr tylko z światłem pierwszego planu, tak? No, te tło nie jest już takie ciekawe, obraz jest taki bardziej klasyczny, nie wiem jak to ująć, ale po prostu mamy mnie, dalej się wyróżniam z tego tła, jestem dość w miarę okej oświetlony, ale ten obraz jest taki nudny według mnie, tak? Wiadomo, gdzieś tam na szybko coś dograć, jakąś krótką informację, no to cyk, zapalasz tylko lampkę ledową i dobrze ci widać, no ale jednak prowadząc jakieś transmisje na żywo, jakieś streamy, czy nagrywa, chcąc nagrywać jakiś ciekawy materiał, jednak warto jest sobie o te oświetlenie zadbać. E, idąc również w drugą stronę, no teraz role się odwróciły, tło żyje swoim życiem, natomiast ja nie mam żadnego doświetlenia twarzy, no i to już nie wygląda tak, tak ciekawie, jak wyglądać powinno według mnie. Tło jak tło, wygląda spoko, ale co z tego, jak wy się z tym tłem prawie że zlewacie, nie widać dobrze facjaty. I widz, oglądając materiał mniej więcej takiego typu z takim kadrem, będzie się, podejrzewam, rozpraszał bardziej tłem i tymi światełkami za nami, niż skupiać się właśnie na osobie prowadzącej, tak? Osoba ta prowadząca materiał zejdzie gdzieś tam do drugiego planu i e, dźwiękowo, jeżeli to wygląda dobrze, to wasz głos może się i wsłucha, ale jeżeli chodzi o aspekt wizualny, no to tutaj nie wygląda to zbyt ciekawie. Także warto mieć dwa źródła światła, takie właśnie pierwszego planu i drugiego planu, żeby to jednak wyglądało profesjonalnie. No i wracając do normalności, mamy z powrotem e, dwa źródła światła, jestem widoczny elegancko. No i co? Jeżeli chcecie oczywiście e, sprawdzić te przedmioty, z których ja korzystam, tego, te oświetlenie, które ja mam, no to w opisie filmu wrzucę wam oczywiście linkacze do każdego z przedmiotów, jeżeli wszystko wnajdę, znajdę w sieci. Także wszystko będziecie mieli jak najbardziej w opisie filmu. No i tak jak mówię, budżet do trzystu złotych na oświetlenie można sobie odłożyć. Wydaje mi się, że to nie jest jakaś mega zawrotna suma. Nie, nie wszystko musicie mm, zamawiać na raz. Najważniejszym aspektem według mnie jest pierwsze co kupić właśnie światło frontowe. Dobrze też, żeby to było światło, które was doświetla, takie neutralne, czyste. No bo mogę sobie zmienić w sumie, zobaczycie jak to będzie wyglądać, jeżeli chodzi o światło żółte. Do niektórych aspektów artystycznych, wizualnych te światło może się nadać, ale osobiście uważam, że Pracując w takim świetle i nagrywając materiały z oświetleniem światła żółtego, no nie wygląda to według mnie mega dobrze. Często też zauważyłem, że osoby używają oświetlenia do swoich filmów, po prostu zapalają żarówkę sufitową, które też często świecą na żółto i to też nie wygląda ciekawie, tak? Gdy oświetlenie jest zbyt małe, na obrazie pojawiają się też duże szumy, bo jest po prostu za mało światła i pełna jakość, którą można uzyskać lepszym światłem przez sprzęt, który posiadamy, nie jest nie jest wyciągana, tak? Pamiętajcie, zadbajcie o dobry kadr, zabraj, zadbajcie o doświetlenie, jednak fajnie jest to światełko mieć, nawet dwa źródła światełka, no bo im ciekawszy kadr, tym łatwiej też złapiecie kontakt i ciekawość widza. Jednak jak coś wygląda troszkę bardziej profesjonalnie, troszkę lepiej, to widz chętniej rzuci na to okiem, tak? Jeżeli dodatkowo ciekawe materiały tworzycie, ciekawie prowadzicie swój kanał, film czy streama, to na pewno taki widz zechce tym bardziej z wami zostać. Wiadomo, jeżeli jesteście jakimiś przekozakami, co naprawdę super prowadzą transmisję, nawet bez kamery, ale urzeknął widza swoim, swoją charyzmą, swoją osobą, no to też inna kwestia, tak? Ja tutaj poruszam temat kadru i oświetlenia. W moim kadrze też może by było coś do poprawienia, od razu to zaznaczę, ale wiadomo, staram się przekazać wam informacje, które sam posiadłem, sam zauważyłem, zaobserwowałem i które się według mnie sprawdzają dość, tak? Także co? Taki krótki wywodzik. Chciałem zrobić właśnie taki materiał na temat kadru, troszkę informacji ogólnych, teoretycznie prostych i banalnych, ale jednak zauważyłem, że dużo ludzi nie zwraca na to uwagi, a jednak aspekt wizualny jest równie ważny, no może, może nie równie, ale troszkę mniej ważny niż jakość audio. Co do jakości audio, to już jest kwestia na inną rozmowę. Audio jest według mnie najważniejsze w przekazywaniu informacji czy, czy tworzeniu kontentu, ale obraz, myślę, delikatnie yy, niżej jest, na drugim miejscu też jest bardzo ważny. Także co, to tyle, taka moja pogadanka, taki mój wywodzik na temat kadru i oświetlenia. Pamiętajcie, warto jest zadbać o oświetlenie. Wszystkie rzeczy, z których ja korzystam, macie w opisie filmu, w linkach. Oczywiście to nie jest materiał sponsorowany. Czy warto inwestować więcej w oświetlenie? Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że nie. Za mniejsze kwoty można uzyskać podobne efekty co do, co do jakości i doświetlenia. Także trzymajcie się, dzięki za y, oglądanie. Taki prosty, szybki materiał. Mam nadzieję, że część z Was zauważy, że jednak warto o coś takiego zadbać. No i do kolejnego materiału. Trzymajcie się. Nara.